Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj bardzo szybki i prosty przepis na przepyszny, mięciutki miodownik. Bez wyrabiania i wałkowania. Łatwiej się już chyba nie da. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą jajka, cukier, mąka, miód, masło, soda, śmietanka trzydziestoprocentowa, serek mascarpone, masło orzechowe i sól. Zaczynamy od przygotowania masy miodowej. Do garnka kładziemy sto pięćdziesiąt gramów masła pokrojonego w kostkę i podgrzewamy na średniej mocy kuchenki. Dodajemy około pół szklanki miodu i wszystko razem mieszamy do rozpuszczenia składników. Masę zagotowujemy. Wsypujemy półtorej łyżeczki sody. Dokładnie mieszamy i cały czas podgrzewamy. Po dodaniu sody masa zaczyna się pienić, więc zmniejszamy moc kuchenki i masę podgrzewamy jeszcze przez około jedną dwie minuty, aż zmieni kolor na złocisty. Aby masa miodowa szybciej wystygła, przelewamy do szklanego naczynia i odstawiamy do ostygnięcia. A gdy masło z miodem już wystygnie, przygotowujemy ciasto. Do czystej i suchej misy wbijamy cztery jajka, wsypujemy szczyptę soli i jajka ubijamy mikserem na wysokich obrotach. Do spienionych jajek stopniowo wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru, może być trochę mniej, i jajka z cukrem ubijamy mikserem przez około dziesięć minut. Jajka miksujemy dotąd, aż masa będzie jasna i puszysta. Do puszystych jajek, cały czas miksując, ale już na niskich obrotach, cienkim strumieniem wlewamy wystudzoną masę miodową.
Miksujemy tylko do połączenia składników. W tym czasie piekarnik już nagrzewamy do stu siedemdziesięciu pięciu stopni i do masy jajecznej stopniowo przesiewamy półtorej szklanki mąki. I bardzo delikatnie, ale dokładnie mieszamy, aby nie było grudek mąki. I ciasto gotowe. Dwie trzecie ciasta wykładamy na blaszkę piekarnikową wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto równomiernie rozprowadzamy po całej blaszce. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu pięciu stopni. Pieczemy około trzynaście piętnaście minut do suchego patyczka. Grzanie góra-dół. I upieczony placek odstawiamy do wystudzenia. A pozostałą część ciasta wykładamy na blaszkę, najlepiej wielkością odpowiadającą połowie dużej blachy i równomiernie rozprowadzamy. Pieczemy również około trzynaście piętnaście minut. Z wystudzonego dużego placka ostrożnie zdejmujemy papier do pieczenia i ciasto dzielimy na dwie równe części, tak aby pasowały do trzeciego placka. Ciasto jest mięciutkie i puszyste. A teraz kolej na krem. Do serka mascarpone dodajemy dwie trzy łyżki masła orzechowego i serek rozcieramy z masłem orzechowym na jednolitą masę. A gdy ciasto już wystygnie, ubijamy śmietanę. Do wysokiego, dobrze schłodzonego naczynia wlewamy zimną śmietanę kremówkę. Wsypujemy cztery łyżki cukru pudru i śmietanę ubijamy na sztywno.
Do ubitej śmietany w kilku partiach dodajemy przygotowaną masę orzechową i razem miksujemy do połączenia składników. Masło orzechowe oczywiście można pominąć i przygotować krem tylko ze śmietany i serka mascarpone. Gotowy krem dzielimy na trzy części. A teraz składamy nasz miodownik. Na jeden z upieczonych placków wykładamy jedną trzecią kremu śmietanowego. Dokładnie rozprowadzamy po całej powierzchni i przykrywamy drugim plackiem. Na placek kładziemy drugą część kremu i dokładnie rozsmarowujemy. Następnie krem przykrywamy trzecim plackiem. Wierzch ciasta smarujemy pozostałą częścią kremu. Wyrównujemy powierzchnię. Gotowy miodownik dowolnie dekorujemy. Można obsypać siekanymi orzechami, pokruszonymi skrawkami ciasta lub na przykład czekoladą. Ja udekorowałam masą krówkową utartą z niedużą ilością masła. Ciasto wstawiamy do lodówki na całą noc. Polecam gorąco. Miodownik jest mięciutki i przepyszny. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!